No cześć, siemano, z tej strony BartiPl, witam was w kolejnym odcinku. Eee, tym razem nie z Block Strike'a, znowu z C S A. Czy znowu to zobaczymy, bo nie jestem pewien, czy ostatni odcinek mi się... Eee, kurde, jak gość biega. <laughs> Czy, czy ostatni odcinek mi się nagrał? To był Steina, jeśli go widzieliście, to dobrze, jeśli nie, to znaczy, że coś musiałem nacisnąć i mi się włączyło. Dobra, mm, to, to jest rozgrzewka. Na meczu na pewno będzie inaczej. Ups. I go left. You go right. Widzicie, jak rozkazy.
No problem.
Tu mamy przynajmniej osobę, która mówi, bo ostatni mecz był z osobą, która nie mówiła. Dobrze. Yy, nieważne. To jak wam się ekran na sekundę zatrzyma, to przepraszam, ale zobaczcie, czy mi się nagrywa. Dobra. Raczej się powinno nagrywać. Tu patrzę jeszcze, czy na YouTubie mi się przesyła i się przesyła, więc miejmy nadzieję, że tamten film też się udał. Gość jednego zabił, więc dobrze, dobrze. O, nice.
Thanks.
Gość ma tym razem sześćset trzydzieści godzin w C S-ie. Jeśli nie jest na tym, na jakimś e, smurfie. Ma tyle. Ostatnio tamten ten wingman był z gościem, który miał niecałe chyba pięćset. Od pałaców mieli iść. Z M P pięć nie lubię na tak daleko, bo czasami czekają tam. Mało zadaję. Kiedyś miałem osiemdziesiąt w jedenastu.
Nice. Last low, I think. Good job, good job.
Ale się u-, ale się ukrył za tym tym stogiem siana. Jakby nie strzał, to bym go raczej nie zauważył. Do you want M five? M seven?
Thank you, thank you.
Me last, me last.
Jakby rzucił... Wrzucił najda, znaczy tego flasha albo coś tam mi się wkurzył, ale chyba nie miał.
Блять. Sorry man, sorry.
No problem.
seventy H P.
Z czym by tu zagrać? Z Diglem czy z C Z-ką? Mo- można z C Z-ką spróbować. Dość ryzykownie, spróbuję pałace zraszować im pójść na plecy. Czasem moje plany są dobre, ale przy tym drugim niestety nie pykło. Chciałem po akacza pójść. Czy po to, co on tam miał, nie wiem. Chyba akacz był.
Dzieci, które zabiły.
Powiedział, żeby tam zerknął na prawo, ale jego gra. Jakby miał wallhacka, to byście też widzieli, więc wiecie. <laughs> Oczywiście sobie żartuję.
Nice.
Więc zobaczę, czy się nagrywa, bo jak mi się... Dobra, nadal się nagrywa, więc jest dobrze. Bo nie wiem, czy sobie pod jakimś klawiszem nie ustawiłem, żeby wyłączało się nagranie i czego przypadkiem ostatnio nie kliknąłem. A jeżeli widzieliście odcinek z Traina, to na szczęście nie.
Wybaczcie, że tak się zlagowałem, ale mi wbili do pokoju.
Apps, apps last. Nice.
Goście chyba czekają, aż podejdę. No. Tylko że to mnie dziwi, że tylko raz na przykład dostał. A se z awką zagram. A co się będę. A kup, kupię tak na wszelki wypadek. Kurde, jakie, jakie warzywo.
Nice.
Powiem wam, że nie wiem, czy przez nagrywanie, czy coś, ale mi spadają F P S-y na takie ścinki. Yy, I przez to mi się gorzej gra właśnie głównie z A W P.
Pit one.
Kurde no. A kosa zrobiona, pieniądze są.
Jakby ktoś się pytał, skąd wiedziałem, że on tam będzie, bo zniszczył... Yy, co to było? Lampę czy coś? Wait a second.
Okay, one side. One pit, one side. Nice.
Sorry, man. But thanks.
No problem.
Patrz, jaki piękny smoke, nawet... Nawet nie muszę, nie muszę, nie... Kurde, aż mi się monitor na sekundę <laughs> wyłączył. Nie wiem, czy widzieliście, czy nie. Dobra, nadal się nagrywa, więc jest duży progres. Muszę to niestety sobie sprawdzać co jakąś chwilę. A!
Sorry, man, sorry.
No problem. Też trochę moja wina, bo niestety mi się nie udało typa zabić. Teraz się uda, zobaczycie. Znów pójdzie taki ładny smoke. Zobaczymy, czy tym razem znowu się uda. Tym razem niestety nie. Ale, ale warzywo wam powiem. Nie wiem, czy pałacami by nie obejść, ale trudno. Już za późno trochę. Mam duże wrażenie, że on w bibliotece siedzi. No blisko było. Ale dobra.
Thanks for game, bro.
Kolejne wygrane. Czy mam awansik? Jest! Awans. Czy chyba, że w ostatnim był, ale nie jestem pewien. Ale dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o jakimś komentarzu. A więc na razie. Cześć.